Małżeństwo to nie koniec historii, tylko dopiero jej początek. Wymaga sporo wysiłku ze strony obojga partnerów, by odniosło sukces. Mając na uwadze te słowa, mogę stwierdzić, że dzisiejszy dzień jest dniem wielkiego sukcesu, jaki każdy z Państwa osiągnął. Jest również okazją, by zatrzymać się na chwilę, spojrzeć wstecz i zobaczyć, co osiągnęliście Państwo w trakcie Waszego małżeństwa. Dzisiejszy jubileusz jest dniem wspomnień, podsumowań, ocen i radości. W czasach rozwodów przykład pary, która potrafi kochać trudności i umie pójść na mądry kompromis, jest niezwykle budujący. Dlatego też dziś składam Wam gratulacje za dotrzymanie przysięgi małżeńskiej, bo jak w życiu każdego człowieka, tak również małżonków są dobre i złe dni. To żelazna racja miłości pozwoliła Wam przetrwać życiowe burze i życzę, by nadal Was trwała. Dzięki Państwa mądrości, dojrzałości i dobrej woli związek małżeński, który powstał 50 lat temu, okazał się solidny i trwały. Udane małżeństwo zależy od dwóch rzeczy. Od znalezienia właściwej osoby i od bycia właściwą osobą. Dzisiejszy dzień jest potwierdzeniem tego, że się udało i warto było.
Jestem przekonany, że najpiękniejsze słowa o miłości zawarte są w hymnie o miłości w liście świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czytamy tam, że miłość jest łaskawa, że miłość jest cierpliwa, że miłość nie unosi się gniewem, nie szuka poklasku, nie szuka swego, a przede wszystkim, że miłość nigdy nie ustaje. Swoim życiem udowadniacie, że te słowa nie tylko są piękne, ale nade wszystko są prawdziwe. Przyjmijcie, Szanowni Państwo, gratulacje w ten uroczysty dzień, ale również życzenia, aby Jak najdłużej, jak najwięcej w waszym życiu było kolejnych szczęśliwych, radosnych, słonecznych dni, aby nie opuszczało was zdrowie i myślę, co ważne, życzliwość otaczających was ludzi. Życzę z całego serca doczekania kolejnych wspaniałych jubileuszy.
A na ekranie Charlie Clown za wielkie buty ma i serce, i razem z nim melonii gra. Laseczka kwiat to wieńce. Przeszły lata i miłość odpłynęła ode mnie, świat już inny wydaje się nam. I jakiegoś powrotu dziś wyczekać daremnie, tylko Charlie jest wciąż taki sam.
Postanowieniem z dnia 30 marca 2012 roku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Bronisław Komorowski odznaczył Państwa medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Teraz proszę burmistrza miasta i gminy Wschowa pana Krzysztofa Grabkę o wręczenie tych medali, a Państwo o ich przyjęcie. Tym samym rozpoczynamy uroczystość wręczenia medali.
Gratulacje.
Dziękuję.
No i serdecznie gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję.
Serdecznie gratuluję. Dziękuję.
No i serdecznie gratulacje.
Dziękuję.
O przyjęcie medali proszę małżonków Janinę i Mariana Poźniak. Zapraszam tutaj Państwa nas bardzo serdecznie. Dziękuję. No i serdecznie gratulacje.
Dziękuję. Bardzo proszę.
O przyjęcie medali proszę małżonków Ireny i Edwarda Buk. O przyjęcie medali proszę małżonków Stefanię i Dobiesława Suchora. Bardzo proszę, tutaj zapraszam. Mogę serdecznie gratuluję. Bardzo proszę. Mogę serdecznie gratuluję. O przyjęcie medali proszę małżonków Gertrudę i Jana Śliwińskich. Zapraszam tutaj do
Gratuluję.
A jaką radę daliby Państwo dzisiejszej młodzieży na to, żeby stworzyli taki długi właśnie i udany związek jak Państwo?
To niech się mąż wypowie, <laughs> ja
<laughs> No co, jeżeli się dobrze nie znają i jeżeli jedno drugiemu ma nie ufać, to lepiej niech nie zawierają związku. To wymaga poświęcenia, wytrwałości i dotrzymania słowa.
poświęcenia.
To nie jest to, że się mówi przed księdzem. Nie to przed księdzem, ślubuje przed Bogiem. No i trzeba dotrzymać tych trzech słów. Miłość, wiara i uczciwość przede wszystkim małżeńska. To jest ważne.
Nie jest w życiu tak bardzo różowo. Są dobre dni, są i złe dni, i są złe lata i dobre lata.